Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w pierwszym odcinku z Lola od bardzo, bardzo dawna. Kogo by tutaj się zbanować? Zaraz zobaczymy, czekajcie. Malphite jest zbanowany, ja bym zbanował Kassadina, nie wiem, dlaczego on się tutaj w ogóle nie wyświetla. Więc zbanujemy sobie Jaxa. Font, don't ban Aatrox, ok. Mid, mid jungler, mid, mid, top. Dobra, jestem chyba jedyny na topie z tego, co widzę. No, Dragon chyba nie ma wyboru. Tron. You should go. Tron. You are last pick. Dobra, last pick idzie zazwyczaj na supporta. Nie wiem, dlaczego mi się wszystkie postacie nie pojawiają. Pojawiają mi bot. Czekajcie, czekajcie. Piszę Dragon Sup. No. Czemu mam tak mało postaci do zbanowania? Powie mi to ktoś. Wcześniej mogłem normalnie banować, teraz nie. No i patrzcie, nie mogę ani Kassadina, ani Fizza. Od czego to zależy ilość osób, jakie ja mogę zbanować? Fizz, dobra, jest Fizz. Tak samo chciałem zbanować Gangplanka, no ale się nie da niekiedy. No. Dobra, teraz sobie zbanujemy. Czemu jest taka mała lista? Blitz. Nie, no nie mam nawet Blitzcranka, nie wiem czemu. Jak ktoś wie, dlaczego tak jest, to mi niech mi napisze. Jinx też bym sobie chętnie zbanował. Ban Kassa, no chciałbym zbanować, nie wiem, czemu go tutaj nie mam. To kogo by innego tutaj szło zbanować, to jest taki opek. Katarina nie. Darius nie. No Vayne jedynie jest do zbanowania. Nie wiem, czemu nie mogę zbanować Kasę. Teemo nie jest denerwujący. Teemo da się zjeść. Czun, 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 czun. Nie wiem, czemu ani Kassadina. Jestem nobem, super. Bo nie napisałeś mi, kim idziesz. Jenna. You are sup. <laughs> Jesteś supportem, siedź cicho. No. You are last pick. Last pick, go sup. Zawsze jest tak, że pierwsza osoba, która chce iść, idzie na swoją pozycję. Nawet mógłbym wziąć Teemo, ale wezmę jednak GPK. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej. No jestem nobem, wiem. Master! Master też bardzo popularny na tych grach. Potem jak się nafiduje, to nieźle ciśnie. We need to win. No, to jest ostatni, jak to się nazywa, ten mecz, co tam jest ważny, bo potem dopiero wybiera, jaką dywizję nam dobierze.
Przegrałem przed chwilą dwie gry i nawet tego nie nagrywałem, bo to było żałosne po prostu, co się działo. Mieliśmy Shaco, który nie wyszedł ani razu na ganka, bo uznał, że dżungla to jest jego pozycja i on ma tam siedzieć i to jest jego jedyne zajęcie, a wcześniej grałem z Korkim, który miał 40 farmy w 30 minucie, bo nie był w stanie last hitować, bo mówił, że ma słabą Sonnę, która kupowała kielich zamiast jakichś itemów na wardy i mówiła, że nie ma nigdy kasy na nic, bo kupowała milion potów. No tak w skrócie, tak mogę przedstawić moją poprzednią grę. Katamit. No okej, jest dobra. It's okay. Ale w sumie na Cho'Gatha, Alistara niekoniecznie. Napisałem po prostu, żeby nie flamili. Sivir i Darius. Dariusa kontrują HP-ki, trzeba mieć dużo HP-ków i starczy. O, Arrow idzie na supporta. Soraka leczy, więc wygramy tą grę. No, także chyba tyle. Darius na topa. Kurczę, albo Cho'Gath na topa. Cho'Gath chyba na mida. Dragonik, no, Dragonik raczej idzie. Tak, ja PL jestem. <laughs> Ale to chyba oczywiste, bo mam nick Pilaf.pl. Nie zapraszać do znajomych, to konto mojego brata, także nie liczcie na cud jakiś, że was przyjmie czy coś. Dariusa kontrują hapeki, ale jakoś hapeków mi się średnio chce składać. Przydałoby się go jakoś dobrze sklepać, obijając. Tylko że on ma jeszcze taki obrót, nie wiadomo, z topora, z siekiery, nie wiem, jak to się tam mówi. To też nieźle bije. O, Caitlyn! Caitlyn jest spoczko, ma dobre zasięgi przede wszystkim, od tego się zaczyna. Ile te AD runy mi dają w ogóle, bo ja nie wiem. 9 obrażeń, 13 pancerza. AD i moc umiejętności, co? AP? Boże, co to są za runy? Ja nawet nie chcę pytać. Są żałosne. No, ale co poradzić. Mój brat woli sobie kupić postać zamiast jakichś dobrych runek, także jeśli będę przegrywać przez runki, to moja wina. Nie, to nie moja wina, to wina mojego brata. Haha. No, na moim koncie mam i runki pod AP i AD, także to jest bardzo ważne. Nie zaczynajcie rankedów bez tych runek. Ja zagram to po prostu, żeby wbić mojemu bratu jakąś dywizję do końca czego? Końca? Końca świata. Nie do końca trzeciego sezonu. O, Cho'Gath z teleportem. Mid chyba? Alistar support, Master, what the hell? Czy oni nie mają... Nie mają tego. Nie mają... Jak to się mówi? No, wiecie, o co chodzi. Junglera. To jest niedobre dla mnie. No i w ogóle jakiś test mikrofonu by się przydało zrobić, bo muszę wiedzieć, kiedy mam dopasować głos, to tak. Master, Ali, Cho, Darius, Ashe kontra Caitlyn, Soraka, Keitarina, Aatrox, Sędzia i Gangplank. Aatrox chyba jest bogaty, skoro kupił do niego skina. W sumie Aatrox jest fajną postacią, nawet sam sobie do niego kupiłem. Znaczy, kupiłem postać, bo skina nie stać mnie na to, ale cóż. Smuteczki. Na pewno nie jest Polakiem, na to wskazuje.
I co? Darius jest w stanie złapać Katarinę, która ultuje, więc mamy ją gdzieś. Ashe to samo może ją zestunować. Cho'Gath może ją zmachnąć, wiecie, o co chodzi. I podbić, i jak to się nazywa? Silensować? Master nic, ale Alistar jeszcze może ją walnąć, może ją ogłuszyć. No, Katarina nie za dobry wybór na tyle ceceków w przeciwnym teamie. No i cóż, ale Aatrox będzie szalał po dżungli, bo mam nadzieję, że nikt mu tam nie będzie przeszkadzać, także jeden taki mini plusik, ale ja będę mieć przekichane na tym topie, nie będę mógł się dawać złapać, bo nie wiem nawet, na kogo stoję. Wydaje mi się, że mogę stać na Mastera i na Dariusa, aczkolwiek nie wiem, po prostu nie wiem. O, nie lubię tej strony, ale cóż. Czun, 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 czun. Zaczynamy oczywiście jako Crit Plank, choć mogłem zacząć od tego. Tego, czekajcie, gdzie to jest? Gdzie ten przedmiot jest? Flaszka. Właśnie od flaszki mogłem zacząć, bo miałbym większy sustain, bo może być krucho, szczerze mówiąc, na ich dwóch.
Witaj w Summoner's Rift.
Przynajmniej nie potrzebuję warda na stówę. Nie będziemy wardować za bardzo. Okej, potrzebujesz pomocy, to zaraz ci przyjdziemy pomóc. Tylko ja nie widzę, która jest minuta niestety. Okej, i widzę, że będzie potrzebować hard pulla, bo
30 sekund do pojawienia się stworów.
Tum, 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 dum, dum, tum. Mam nadzieję, że... O, może Darius by poszedł na mida, wtedy bym nie miał problemu. Czekajcie, jest 10. W sumie, przed czym ja się bronię? O, Cho'Gath na midzie jest. To nie, to nie. Odsuń się, bo jak ci zgankują, to co? Co zrobisz? Nie wiem, co to znaczy otherwise.
Pojawiły się stwory.
To ci nie pomogę. Dobra, 30 sekund. Jak będzie 40, to idę, biegnę mu pomóc. Patrzcie, oni by ją mogli zajść o tutaj. Ale Cho'Gath zmarnował manę, nie wiem, kto więcej zadał obrażeń. Kule biją. No, dawaj. Będzie hard pull jak nic, bo nie da rady. Gank mid. Serio? Już? Nawet się gra nie zaczęła. Mu trzeba hardkorowo pomóc, bo jest... Dobra, tyle mu chyba powinno starczyć, mam nadzieję. Thank you. Okej, spoko, tylko żebym ci nie zestilował. Nie, nie zestilowałem, dobra, całe szczęście. Tak jak się właśnie spodziewałem.
Łoho, biłem Mastera. Łoho, muszę uciekać. Nie, to był mój creep. Drugi mój creep. No god damn it. Patrzcie, żadnego creepa. Dobra, pierwszy. O, a o tym to ja zapomniałem, oni się w krzakach na mnie skampili.
Żagle w górę!
Ło, to nie za dobrze. Oni mnie tutaj będą ładnie obijać. Co tam Katarina farmi? 4 do 9, no. Gdzie ta farma? Czun, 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 czun. Nie wiem, czy chcę tutaj wbijać, szczerze mówiąc. Wolałbym mieć trzeci level. I nie mam już many.
Do 100 000 kartaczy!
Pierwsza krew.
Zwykły szczur!
Nie mam.
Dwa trupy.
What the hell? Nie wiem, dlaczego oni się sfokusowali na Aatroxa.
Nakarmię tobą rybki!
Nie ogarniam ich. Dobra, teraz to trzeba jak najszybciej sfarmić.
Nie przywykłem do chodzenia
Dobra, ja muszę robić BRB. What the fuck, ale ta Katarina ładny dostaje opierdziel. O, i Master się zrespił. Miejmy nadzieję, że za dużo nie weźmie tej farmy. Cóż, kupujemy sobie ostrze chciwości. Kupię tą flaszkę, bo naprawdę będzie kiepsko cokolwiek zrobić. Buty i pota. Leć, Katarina, masz darmowego speeda. Oj, nie tak, tak miało być. Mam double killa, także to jest dobry start, aczkolwiek jak na razie to chyba na tyle by było. Ten Cho'Gath chyba jest dobry, tak sądzę, a jak bot? Co ta Ashe robi w ogóle, nie wiem. 1 na 1, 14 do 11. Ale i tak wygrywają, więc nie ma się z czego śmiać. Muszę się obawiać Mastera. Boże, nie Mastera. Dariusa. Nie dałem rady. Aj, dwa last hity przegapiłem. Czun, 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 czun. Łap.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Ło. Niedobrze. Master jest na midzie, okej.
Patrzcie, co wypełzło z dziury!
Nie wiem, co on robi na tym midzie, ale w sumie to nawet spoczko, że tam przyszedł. Taki mini jungler chyba. Tak sądzę. Nie wiem, gdzie jest master, dlatego też nie chcę za bardzo głęboko wychodzić. Tu jest, dobra, widzę go.
I butelka rumu!
Masz serdecznego strzała na pysk. Oj, mam ulta.
Przeciwnik pokonany.
Nie zabiłem, patrzcie, jakie low.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi, ty szczurze lądowy.
Dwa trupy.
Dobra, ale ona zabiła, także jest w porządku. Mogłem trochę jakoś inaczej tego ulta walnąć, tak żeby ona jak się wracała, żeby nie miała za bardzo wyboru. Nie mają za bardzo po co tu podchodzić.
Do 100 000 kartaczy!
Jak na razie pasuje mi tutaj ta sytuacja.
Niech mnie kule biją!
Dobra, zużyłeś swojego czara. Boże, nie czara. Swojego skilla, masz go na cooldownie, także masz tu strzała na mordę.
Przeciwnik pokonany.
I butelka rumu!
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Gdzie jest master?
Nie spocznę, póki nie zawiśniesz na rei!
Nie potrzebuję. Daję sobie radę. Tylko chyba jednak będę musiał zwardować. Masz strzała na ryja. A, ty tak chcesz go zgankować. Okej, to co innego.
Nakarmię tobą rybki!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi,
Seryjny zabójca.
Dobra, masz speeda.
szczurze lądowy.
I gratuluję killa. Ale już możesz stąd sobie iść. A ja sobie tu strzelę. I wycofam się do bazy. Bo dlaczego już by nie? Come blue. On my way.
Do 100 000 kartaczy!
Dobra, nie, tego zostawiamy. Aha, rozumiem, że nie. Czy Cho'Gath tu ma wardy?
Seryjny zabójca.
Mhm, rozumiem, że tylko ja tu będę puszować. Bot jako tako wygrywa, także jest w porządku.
Żagle w górę! Jedno uderzenie. Ujrzyj prawdę.
Mam nadzieję, że się złoży. Nie, nie złożył się, kurde, to zużyłem niepotrzebnie flesza i...
Koniec serii.
No cóż, dobra.
Dwa trupy na koncie wroga.
Ło, Alistar morduje. Ja się już wycofam i lecę na topa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie wiem, czy nie stracimy tego topa. Mam nadzieję, że nie, ale dobra, mam już na statika. I na budki, także lecimy na linię. O, nawet odpuścili. Za 30 sekund mam tego. Ponownego ulta. O, i Gadrin jest na Skype'ie. Cześć, Gadrin. Jak tam Darius? 6 level, 0-2, 20 farmy. To mam więcej od niego.
Spocznę, póki nie zawiśniesz na rei.
No cześć, Dariusz. Serio, taki szybki ult.
Seryjny zabójca.
Dobra, co nieco spowolniłem ich. Mam nadzieję, że im się to przydało. Mam nadzieję, bo na nic więcej nie mogę liczyć. Chyba tak, chyba się udało, chyba odpuścili. To co, ja puszuję sobie topa. Po cichutku, po cichutku, ale systematycznie. Na ile mam jeszcze blue? Na trochę, dobra. Ale określenie, na ile mam blue na trochę.
Przeciwnik pokonany.
Opłaca mi się włączyć teraz tego oj.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Czy ja to spuszuję? Nie sądzę, szczerze mówiąc.
Sojusznik pokonany.
O, ale całe szczęście. Chyba szkorbut.
Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No okej, i co? I mamy topa. No i co, złapałeś mnie i co teraz?
Pustoszenie!
Dobra, kolejny free frag. Ta gra mi się podoba, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że będzie easy. Nie wiem, gdzie jest master w ogóle, cofnę się najlepiej. Rumu! Mam jeszcze jednego potka, ale to już sobie go zostawimy. Polecę na nasze blue, bo dlaczego by nie? Lepiej kraść wszystkie.
Sustain. Zjemy coś i lecimy. O, jeszcze trochę. Dobra, mana już jest. Co tam się u nich ciekawego dzieje? Guys, which is it lost? Nob G. No, w sumie tak, to jest wina G. No, dokładnie. Spytam się go, skąd jest.
Zamiataj pokład!
Co wy się tak każecie cofać? Ja tu już biegnę.
Nie spocznę, póki nie zawiśniesz na rei!
Haha, zdążyłem. Co wy robicie, ludzie? Spokojnie. Don't worry, be happy. Możemy spuszować hardkorowo bota albo wziąć tureta.
Niech mnie kule biją!
Dobra, puszujemy. Dobra, dawajcie spuszować.
Zwykły szczur!
Nie, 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 nie.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi.
Dwa trupy. Gwiazdy, wysłuchajcie mnie. Trzy trupy.
Ło, i co? I bardzo ładnie nam to wyszło.
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jeszcze jedną wieżę sobie zaraz weźmiemy. Z tego, co widzę. I co z tego, że on... Co z tego, że on nam weźmie jedną wieżę, skoro my weźmiemy nawet... Nie, inhibę już chyba nie weźmiemy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie, cofać, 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 cofać.
Do 100 000 kartaczy!
Cofnijcie, ludzie. Co teraz? Co teraz? Ja bym sobie wziął smoka, ale widzę, że Darius nam próbuje wziąć drugą wieżę. Nieładnie to tak, Darius, wiesz? Aatrox zdefuje ją chyba? Ej, ale zdefuj wieżę może najpierw. Czy mid jest wzięty?
Przeciwnik pokonany.
Tak, jest wzięty.
Nie do powstrzymania. Dwa trupy.
Czyli rozumiem, że bot chyba też już jest wzięty. Inhib. Ja sobie wezmę od nich blue i mogę się cofnąć. Jeszcze tylko gdzieś zultuję. Nie, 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 na razie jeszcze nie ultujemy. You forgot anyone? Nie rozumiem.
Sojusznik pokonany.
Czy wezmę fraga? Wziąłem.
Nie do powstrzymania.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi.
Bosko.
No, bosko, to było boskie, dokładnie. Tak mógłbym to nazwać. Good job. Tu. Dobra. Zareagowała, czyli jest dobrze. Gdyby nie zareagowali, to już by mógłbym powiedzieć, że coś jest nie tak. I kupimy sobie home guardy, bo ja lubię szybko biegać po bazie. Ha, ha, ha! Biegamy szybciutko. Jeszcze szybciutkiej. Boże, szybciutkiej. Chciałem powiedzieć szybciut... Nawet nie wiem, jak się to mówi. Szybciej, jeszcze szybciej. Jeszcze bardziej szybciutko, o.
Sojusznik pokonany.
O nie, zginął nam sojusznik. I ten Darius. Ten Darius tak samo jest kiepski 0,5.
Legenda. Dwa trupy na koncie wroga.
Gdyby to nie była ta gra, zacząłbym się przejmować. Ale jak na razie, to widzicie, co tu się dzieje.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Idę.
Dominacja.
I butelka rumu! Ahoj!
No i co? I push. Wiem, że się powinno fokusować kogo innego,
Dominacja.
Tysięcy kartaczy!
ale kto mi zabroni? O, the fuck! Chciałem przeskoczyć przez ścianę, ale wleciałem na silensa. No cóż, zdarza się. Ja jakoś nie będę bardzo płakać z tego powodu. Aatrox powinien przez ścianę przeskoczyć. Ale którą właśnie? Dałem mu blue moje. I on teraz też jest... Dlatego mówiłem, Cho'Gath jest dobry na Katarinę. Tak samo na mnie, nic nie byłem w stanie zrobić. Ło, już przez moment myślałem, że nie nagrywam. Się wystraszyłem. Hu, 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 jednak nagrywam. Koniec serii, no, to było trochę oczywiste. Ale cóż, ja sobie poleciałbym po nasze blue. Czy ktoś je ma? Nie, to zaraz powinno się pojawić. Nie wiem kiedy dokładnie, ale... Ile ja biję z ulta? Sporo. Tak w skrócie, o właśnie, jest nasze blue. Tak, coś tak w mojej głowie wydawało mi się, że już niedługo będzie blue. Aha, dobra, nie, cofajcie, cofajcie, cofajcie.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Wyczyszczone. Zapominam, że muszę biec, jak biję. Darius chyba nam robi ten, jak to się mówi? Backdoora.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi.
Co o tym sądzicie? Czekajcie, czy my nie wzięliśmy tego inhibitora? Naprawdę? Ja byłem pewny, że my wzięliśmy ten inhib. Ale mnie tutaj zasmuciliście, moi teammateci.
Co wypełzło z dziury!
Szybciutko, puszujemy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie chcę nawet tam do nich biec, niech sobie po prostu powoli to wszystko biorą. Ale ja za to sobie wezmę tutaj tą linię. Bo widzę, że często mi krytyki wchodzą. Ja sobie jeszcze to zużyję, bo dlaczego by nie.
Nie przywykłem do chodzenia po ziemi, szczurze lądowy.
I co, lecimy jeszcze dalej. U, ale top. Dobra, top 1. Jak to się mówi?
Zniszczono twoją wieżę.
Jedna pozycja za może inhibitor, jak się uda.
Póki nie zawiśniesz na rei.
Cześć Master, cześć Alistar. Ktoś mi przyjdzie pomóc? Nie, chyba nie sądzę.
Przeciwnik pokonany.
Czun, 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 czun. Nie, chyba nie sądzę, tylko ogólnie nie sądzę, przepraszam. O i patrzcie, jaką mam chciałem w sumie go zabrać tutaj, ale chyba nie ma sensu, po prostu go zwiniemy. O tak szybciutko, o tak jak teraz właśnie.
No chodź, piękna.
No chodź, zaraz sobie zabierzemy następnego fraga. Cześć, Ali, cześć, widzę cię. Idziemy do niego? Idziemy, dawaj w niego.
Przeciwnik pokonany.
Ło, ale taki szybki ult to nie był dobry, dobry pomysł.
Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
Dobra, i co? I rozumiem, że bierzemy inhib.
Dwa trupy.
Skype mi zasłania właśnie, co się tutaj dzieje ciekawego. Jak na razie jeszcze nie mogę zjeść sobie, ale to nic. Nie, chłopie, czekaj, spuszujemy to. On nie jest w stanie tego wydefować.
Pustoszenie!
Dobra, ty się musisz odsunąć. Niestety, ale ja sobie już tutaj poradzę. I zaraz weźmiemy to, co ty na to?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie, musimy naprawdę coś wziąć, bo to będzie bez sensu, jak będziemy tak po kolei wszystko, ale... Oj, aż.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Patrzcie, jak ładnie się rozsypuje. I taki biedny Alistar też bez niej nic nie jest w stanie zrobić.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, bierzemy jeszcze go.
Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tak bardzo szybko giniesz. O, nie tego co trzeba.
Nie do powstrzymania. Seryjny zabójca.
Dobra, i to już chyba jest GG, tak się domyślam. Ja się odsunę, żeby nie było. Ja bym sobie jeszcze wziął tego inhiba. Botowego też można wziąć. Nie wydefują tego. Ja mam 4K hajsu, nawet nie zauważyłem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Czy cofamy się, czy kończymy?
Masz shota. Z bańki. Ja się wrócę najlepiej, bo dlaczego by nie? Ja mam tyle kasy, że... Nie, po co baron? Ludzie, my to możemy skończyć zaraz. Tylko ja się chcę wrócić po to. I może po to, co? Weźmiemy to. Wiem, że to nie jest dobre na niego, no ale...
Nie przywykłem
Proszę was, patrzcie, ile mamy
ty ściurze lądowy.
tych różnych tutaj ważnych rzeczy, które nazywa się damage'em. 310 damage'a, magia. Oj, patrzcie teraz. Wszyscy wyszli z mojego ulta. Wszystko wyliczone.
Przeciwnik pokonany.
Mogłem teraz dopiero... Życie, życie, opisywane tysiącami liter. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I to już jest koniec, nie mają szans tego obronić.
Pustoszenie.
Nie w tyle osób.
Dwa trupy na koncie wroga.
Aatrox oczywiście, jak zwykle, wyfarmiony. Bo gdzie wy to?
Unicestwienie.
Dobra. Finish, okej. Ło, jak to nieźle bije teraz. Czekajcie, zużyjemy jeszcze tą hydrę, żeby nie było.
Zniszczyła wieżę.
Masz speeda. Good team. No dokładnie, team był całkiem niezły. Inaczej, oni byli słabi, ja nie byłem jakoś wielce wybitną jednostką. Aha, dobra, wy chcecie kończyć, to okej. GG. Bot, top był słaby, mid był znośny, bot nie wiem jak tam, ale Asha też się chyba za dobrze nie pozycjonowała. Dzięki za oglądanie tego materiału, trzymajcie się do kolejnych, no i pa pa.